Musimy zamienić w fakty w ciągu stu dni. To są słowa, które wypowiedział Donald Tusk podczas kampanii wyborczej na wiecu w Tarnowie. Tak się składa, że w tym tygodniu mija dokładnie sto pierwszych dni rządów koalicji trzynastego grudnia. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby przedstawić, jak poszła realizacja tych obietnic. Witam serdecznie pana przewodniczącego Mariusza Błaszczaka, panią poseł Maląg, panią poseł Sójkę, pana posła Kuźmiuka i oddaję głos panu przewodniczącemu.
Dzień dobry. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, rozpoczyna się tydzień, który wstrząśnie wrocławskim Jagodnem, warszawskim miasteczkiem Wilanów i innymi miejscowościami, w których mieszkańcy oddali swoje głosy na Platformę Obywatelską i jej koalicjantów z koalicji trzynastego grudnia. Miało być sto konkretów na sto dni rządu. W tym tygodniu właśnie będą sto dni rządów i okazuje się, że tych konkretów nie ma. W miejsce stu konkretów jest sto oszustw. Prawo i Sprawiedliwość przedstawi dokładnie to, do czego się koalicja trzynastego grudnia zobowiązywała, a czego nie wykonała. Prawo i Sprawiedliwość jest wiarygodne. My zobowiązania wypełniamy. Dlatego uszczelniliśmy V A T, wprowadziliśmy pięćset plus, potem osiemset plus. Dlatego wzmocniliśmy polskie wojsko, zadbaliśmy o seniorów poprzez trzynastą i czternastą emeryturę. Co zrobiła koalicja trzynastego grudnia? W zasadzie nic. Te projekty, które uważamy, że są sensowne, postanowiliśmy przedstawić jeszcze w tym tygodniu jako gotowe projekty ustaw. A więc będzie to projekt o zwiększeniu kwoty wolnej od podatku do sześćdziesięciu tysięcy złotych, będzie to projekt o dobrowolnym zusie, będzie to projekt o ryczałtowej składce zdrowotnej, będzie to projekt dotyczący podwyższenia funduszu alimentacyjnego, będzie to projekt dotyczący babciowego, tak zwanego babciowego, będzie to projekt dotyczący kasowego V A T-u, będzie to też projekt dotyczący odbetonowania miast. A więc siedem projektów złożone zostaną te projekty w tym tygodniu do Sejmu. Są jeszcze obietnice trzeciej drogi. Proszę Państwa, to jest polska moneta. To jest jeden złoty polski. Jak sądzicie Państwo, co można kupić za jeden złoty polski? No, pewnie niewiele. Ale trzecia droga obiecała akademiki za złotówkę. Więc pytamy, gdzie są akademiki za złotówkę? Gdzie jest także pewien proces, który miał polegać na tym, że pięćdziesiąt procent zamówień zbrojeniowych miało być kierowanych do polskiego przemysłu zbrojeniowego. To są pytania, które zadajemy publicznie, ale też postaramy się sprawdzić, na jakim etapie są działania w poszczególnych ministerstwach związane właśnie z realizacją stu konkretów. I wnioski z tych działań Państwu oczywiście również przedstawimy. Wiarygodność Prawa i Sprawiedliwości w porównaniu z pustymi obietnicami koalicji trzynastego grudnia to jest najistotniejsze, to co spotkało Polskę i Polaków właśnie przez ostatnie sto dni. A więc konsekwentnie, krok po kroku będziemy to pokazywać. Już jutro odbędzie się konferencja z udziałem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, gdzie w szczegółach będziemy o tym mówić. I jeszcze, proszę państwa, można by powiedzieć w ten sposób, że to, co robi koalicja trzynastego grudnia, to realizuje projekty, które zostały rozpoczęte za czasów rządu Prawa i Sprawiedliwości. A więc można by powiedzieć w ten sposób, że oto mrówka wskoczyła na grzbiet słonia i krzyczy głośno, jak głośno tupiemy. To jest właśnie taka, to jest alegoria pokazująca to, z czym dziś mamy do czynienia. Ale jeszcze poniechano wiele rozwiązań, które zostały wprowadzone za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, dobrych rozwiązań dla Polaków, bo przecież trzeba pamiętać o tym, że zlikwidowano wakacje kredytowe, trzeba pamiętać o tym, że od pierwszego kwietnia wejdzie pięcioprocentowy V A T od żywności. Pamiętamy, że za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości V A T na żywność był zerowy, co spowoduje niewątpliwie wzrost cen już w trakcie świąt wielkanocnych i co spowoduje wzrost inflacji. A też trzeba pamiętać o tym, że to rządy Prawa i Sprawiedliwości zapewniły zdławienie inflacji, zapewniły także rozwój gospodarczy naszego kraju, mimo wyzwań, przed którymi stanęliśmy w postaci epidemii, ale także w postaci wojny, która toczy się przy naszej granicy. Więc o tym też należy pamiętać. A jeszcze co nam przygotują na pierwszego lipca? Otóż przestaną funkcjonować tarcze energetyczne i wybuchną ceny energii od pierwszego lipca, bo wszystko na to wskazuje, że właśnie nie przedłużą tarcz energetycznych na drugie półrocze tego roku, roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. A więc można powiedzieć w ten sposób, że oto w tym tygodniu te biało-czerwone serce, które sobie tak ochoczo wpinali w klapy, pękło.
A więc to będzie tydzień, w którym Prawo i Sprawiedliwość pokaże prawdę o złych rządach koalicji trzynastego grudnia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Teraz proszę panią poseł Marlenę Maląg.
Szanowni Państwo, jesteśmy przyzwyczajeni do tego jako Prawo i Sprawiedliwość, że o Polaków trzeba się troszczyć. Polityka społeczna Prawa i Sprawiedliwości tak naprawdę jest w naszym D N A. To, co Prawo i Sprawiedliwość zrobiło w ciągu pierwszych stu dni rządów pani premier Beaty Szydło, następnie pana premiera Mateusza Morawieckiego, tego nie idzie porównać z tym, co obiecano, obiecał Donald Tusk. Tak naprawdę te osiem ostatnich lat, od końca dwa tysiące piętnastego roku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to jest tworzenie dobrego czasu dla Polski. Dobrego czasu dla Polski, dla polskich rodzin, dla rozwoju gospodarczego, dla zrównoważonego, dynamicznego rozwoju, aby Polska rozwijała się, aby Polacy mogli z tego korzystać. I my przyzwyczailiśmy Polaków do tego, że jesteśmy wiarygodni, że nie zostawiamy ich w trudnych sytuacjach samych sobie. To w zakresie polityki wsparcia rodzin z dziećmi pan przewodniczący już tutaj wymienił, że i wprowadzenie świadczenia pięćset plus, ale przecież i osiemset plus to wprowadziło właśnie Prawo i Sprawiedliwość. Świadczenie matczyne, program Dobry Start, rodzinny kapitał opiekuńczy, bo wiemy, że jesteśmy w takiej sytuacji, że troska o rodziny jest bardzo ważna, sytuacja demograficzna, te wyzwania demograficzne. Tak naprawdę te programy stały się swoistymi programami nie społecznymi, ale społeczno-gospodarczymi. W czasie kowida, w czasie toczącej się wojny za naszą wschodnią granicą, one w intensywny sposób wspierały Polaków. I one przyczyniały się, że te środki również trafiają na rynek, a więc potrafiliśmy poradzić sobie z trudną sytuacją, także z inflacją. Seniorzy nie zostawiani zostali sami sobie, bo i godna waloryzacja, trzynasta, czternasta emerytura, ale także zmiany wprowadzone w Polskim Ładzie, kwota wolna od podatku, gdzie seniorzy, którzy mają swoje świadczenia do dwa i pół tysiąca złotych, nie mają odprowadzanego podatku. Ale także aktywność osób starszych, tworzenie domów, klubów seniora, programy Aktywni Plus, rynek pracy, historycznie najniższe bezrobocie. Szanowni Państwo, kiedy nastał COVID, pamiętamy to, jak z mównicy sejmowej opozycja, a dzisiaj koalicja trzynastego grudnia krzyczała, ile to osób bezrobotnych przybyło. No i cóż, nie przybyło. Była taka silna interwencja państwa, aby ochronić rynek pracy, aby dać siłę do rozwoju też gospodarczego.
Bezrobocie najniższe, ruszyły inwestycje strategiczne, które pomagały samorządom realizować, spełniać marzenia o tym, żeby piękniały nasze małe lokalne ojczyzny. I te działania są w naszym D N A, a koalicja trzynastego grudnia obiecała sto konkretów w sto dni. Jeszcze wczoraj spojrzałam sobie na to serduszko. Dzisiaj, szanowni państwo, jak przejeżdża się przez Polskę, te biało-czerwone serduszka są czasami bardziej intensywne, niektóre mniej intensywne, więc nie wiem, czy już niektórzy z Koalicji Obywatelskiej zaczynają się wstydzić, bo widzą, że nic nie zrealizowali swoich konkretów. Szukają, owszem, tematów zastępczych, to te komisje śledcze, to pokazywanie, jak my nie robiliśmy nic, co oni to w tych ministerstwach zastali. Te, te, do tego jesteśmy przygotowani, tego będziemy pewnie słuchać jeszcze co najmniej do najbliższego roku. Ale my przede wszystkim chcemy pomagać Polakom, chcemy przede wszystkim przekuwać i wdrażać konkretne rozwiązania. I szanowni państwo, ustawa o rencie socjalnej, to było też sprawdzian dla koalicji. Niby pani poseł Hartwich wychodzi na mównicę, wychodzi Donald Tusk i mówi, że będzie szybko procedowana ta ustawa, bo Polakom się należy, bo osobom z niepełnosprawnościami, ich rodzinom się to należy. I cóż się dzieje? Zwołaliśmy komisję w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa i tak naprawdę projekt najprawdopodobniej będzie zamrożony jeszcze na długo. Będziemy opinie najróżniejsze wyszukiwać, żeby nie wdrożyć tego. A więc słowa, słowa, słowa. A więc my wyjdziemy z konkretnymi propozycjami. Pomożemy koalicji trzynastego grudnia, skoro dzisiaj muszą się zajmować innymi tematami, a nie merytorycznymi w ciągu tych stu dni, tak jak pan przewodniczący powiedział. I położymy ustawę o y, świadczeniu babciowym, kolejnym wsparciu dla rodzin z dziećmi. Zawsze będziemy to wspierać rodziny z dziećmi, tylko nie mówiąc o wsparciu aktywności kobiet, bo kiedy państwo spojrzycie w statystyki, to aktywność kobiet wzrasta. A pamiętacie, jak wprowadzaliśmy pięćset plus, kiedy było mówione, że kobiety pozostaną w domach, nie będą aktywne. Nie, ale każde wsparcie, które jest dla rodzin, będziemy, będziemy wspierać i dlatego przygotujemy tą ustawę, ale także fundusz alimentacyjny. Skoro koalicja tyle się naopowiadała, ustawa bardzo krótka, pomożemy, przygotujemy i będziemy mogli realizować. A sprawdzam, będzie w Sejmie. Kiedy będzie, czy będziemy w ogóle procedować, czy trafią do tej uśmiechniętej zamrażarki. Zobaczymy, jak będzie. My przede wszystkim będziemy wspierać Polaków. Nam zależy na tym, aby Polska prawdziwie była silna, niezależna, suwerenna i do tego będziemy dążyć. A polityka społeczna jest w naszym sercu, jest w naszym D N A, w naszych konkretach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz pani poseł Katarzyna Sójka.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, zdrowie. Obszar zdrowie to bardzo wrażliwy obszar. Obszar, który dotyczy każdej Polki, każdego Polaka. Obszar, który wymaga stałej aktualizacji. Medycyna bardzo się rozwija i cały czas są zadania, które stoją przed, przed nami, przed wszystkimi rządami. Szanowni Państwo, Koalicja Obywatelska w swoich stu konkretach zaproponowała kilka czy nawet kilkanaście rozwiązań, które wprowadzą w ciągu stu pierwszych dni w obszarze zdrowie. Również inne partie tworzące obecną dzisiejszą koalicję bardzo głośno mówiły o tym, co chcą zmienić, chociażby P S L, które wspominało o tym, że wizyty u specjalistów, jeżeli pacjent nie będzie mógł skorzystać z wizyty na kasę chorych w ciągu dwóch miesięcy na N F Z, to ten pacjent będzie musiał, będzie miał zwróconą finansowanie za wizytę prywatną. Tych konkretów było dużo, ale ja przypomnę, co zrobiliśmy my, kiedy rządziliśmy. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość doszło do, do władzy, kiedy rządziło w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku, w pierwszych stu dniach wprowadziliśmy bezpłatne leki dla seniorów, siedemdziesiąt projekt ustawy leków bezpłatnych siedemdziesiąt pięć plus. To również bardzo istotne zwiększenie liczby miejsc dla studentów, którzy chcieli się szkolić na kierunkach lekarskich. To między innymi projekt ustawy, który zablokowywał możliwość komercjalizacji szpitali i wiele, wiele innych. To również kolejne projekty, które mogły się rozwijać. Czas rządów Prawa i Sprawiedliwości to ogromna, ogromny skok, ogromny krok w cyfryzację w ochronie zdrowia. Dzisiaj możemy się szczycić czymś, co, na co patrzą z wielkim zdumieniem kraje zachodnie, a tak naprawdę kraje w całym, na całym świecie. To cyfryzacja w ochronie zdrowia, to e-skierowanie, e-zwolnienie, e-recepta. Zostawiliśmy również w Ministerstwie Zdrowia kolejne etapy, kolejne projekty tak naprawdę związane z e-rejestracją. To są rzeczy, które dzisiaj po prostu można już wprowadzać. Ale czy to się wydarzyło? Również kontynuowaliśmy, bo tak jak powiedziałam, pierwsze sto dni to było siedem, leki siedemdziesiąt pięć plus bezpłatne dla seniorów, ale kontynuowaliśmy to zadanie i w ubiegłym roku wprowadziliśmy bezpłatne leki dla szerszej grupy pacjentów, dla pacjentów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i młodzieży oraz dzieci do osiemnastego roku życia. To wielkie zmiany. Natomiast dzisiaj będziemy przyglądać się, co przez te sto dni udało się naszym obecnemu rządowi, który, który bardzo bujnie opowiadał o tym, co zrobi w najbliższych dniach. Tak naprawdę myślę, że o tym szerzej powiemy w dniu, w dniu jutrzejszym i w najbliższych dniach, ponieważ będziemy się mocno przyglądać. Przyglądać temu, co dzieje się w obszarze zdrowia, obszarze, który jest bardzo ważny, o ile nie najważniejszy. Dlatego dzisiaj mówimy sprawdzam i w najbliższych dniach będziemy właśnie sprawdzać, co udało się zrealizować i sprawdzimy, czy to, co partie koalicyjne Koalicja Obywatelska, P S L, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, czy również Lewica, czy to, co obiecywały, to, co krzyczały na ulicach, co zmienią dla pacjentów, czy to te rzeczywiście były tylko, tylko słowa, czy one zmieniły się już na podstawie mijających stu dni, czy zmieniły się na pełne, na pewne działania i na czyny, które nasi pacjenci, Polki i Polacy będą mogli w najbliższym czasie z tego korzystać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i pan poseł Zbigniew Kuźmiuk.
Szanowni Państwo, osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości spowodowało, że wyborcy Polacy nabyli przekonania, że partie polityczne, jeżeli deklarują coś w kampanii wyborczej, to później to konsekwentnie realizują. Moi przedmówcy o tym mówili, co robił rząd Prawa i Sprawiedliwości przez osiem lat rządzenia. Natomiast obecnie rządzący, ta koalicja, zawsze do swoich deklaracji wyborczych podchodzili bardzo niezobowiązująco. Pamiętamy lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego. Mówili, że będą obniżali podatki, a je podwyższali. Mówili, że utrzymają wiek emerytalny, a go podwyższyli i tak dalej, i tak dalej. I proszę Państwa, jak sądzę, te deklaracje wyborcze, między innymi to owe sto konkretów, a także deklaracje wyborcze, o których mówił pan przewodniczący Błaszczak, jeżeli chodzi o trzecią drogę, zdaje się, że były właśnie w takim trybie składane. A coś rzucimy, wyborcy będą przekonani, że to zrealizujemy, a my tego nie będziemy robili. I proszę Państwa, te sto dni niestety to potwierdzają. I ta bardzo ważna deklaracja wyborcza, o której mówił pan przewodniczący Błaszczak, mianowicie sześćdziesięciotysięczna kwota wolna od podatku, no do tej pory, mimo tego, że to jest bardzo prosta ustawa, do tej pory koalicja nie, nie zdecydowała się na jej złożenie. Proszę Państwa, zresztą jak przypomnimy sobie, jak ona była składana przez Donalda Tuska i jego kolegów, to muszę Państwu powiedzieć, że ci ludzie sprawiali wrażenie, jakby nie wiedzieli, jak ten mechanizm działa. Donald Tusk twierdził, że sześć tysięcy złotych wynagrodzenia w związku z tą kwotą wolną będzie wolno od podatków, choć każdy doskonale wie, że w takim razie kwota wolna w takiej sytuacji powinna wynosić siedemdziesiąt dwa tysiące, a nie sześćdziesiąt tysięcy. Muszę Państwu powiedzieć ze zdumieniem, że nawet obecny minister finansów jest, było do niedawna w internecie to nagranie, deklarował w kampanii wyborczej, że tak, sześć tysięcy złotych wynagrodzenia będzie zwolnione z podatku, jak oni wprowadzą kwotę wolną od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy. Teraz to nagranie pośpiesznie usunięto ponieważ, no jak rozumiem, z realizacji tej z realizacją tej obietnicy są bardzo duże kłopoty. Rzeczywiście w poprzednim tygodniu z panem posłem Budą byliśmy w Ministerstwie Finansów na kontroli poselskiej, proszę państwa, i w te sto dni udało się Ministerstwu Finansów ustalić, ile to zobowiązanie będzie kosztowało. Że będzie ono kosztowało pięćdziesiąt dwa miliardy złotych. Mniej wie, nic więcej w tej sprawie nie zrobiono przez sto dni, a deklarowano, że to rozwiązanie wejdzie jeszcze w tym roku i jest to możliwe, bo jak państwo wiedzą, rozwiązania podatkowe korzystne dla podatników mogą wchodzić w życie w czasie trwania roku podatkowego. Zamiast, proszę państwa, ulgi w podatkach mamy, no to już tradycja Platformy i jej koalicjantów, podwyżkę podatków. Wspominał o tym pan przewodniczący Błaszczak, podwyżka podatku V A T. Proszę państwa, wydaje się, że niewielka, no bo pięcioprocentowa, spora część Polaków być może machnie ręką, ale proszę państwa, ta podwyżka oznacza dwanaście, przynajmniej dwanaście miliardów złotych dodatkowych dochodów do budżetu i przez pryzmat tych dodatkowych dochodów, jak sądzę, koalicja na to patrzy, a więc dwanaście miliardów złotych z naszych kieszeni, z naszych kieszeni. To my się na owe dwanaście miliardów złożymy, jeżeli ta podwyżka wejdzie w życie. Co więcej, ci, którzy więcej wydają na żywność, a jak wiemy, rodziny mniej zamożne wydają więcej na żywność, złożą się na tą kwotę w znacznie wyższym stopniu niż rodziny bardziej zamożne. No ale jak widać, koalicjantów tych wrażliwych społecznie z P S L-u czy Lewicy specjalnie, specjalnie to nie obchodzi. Więc powtórzmy jeszcze raz. Prawo i Sprawiedliwość to konsekwentna realizacja zobowiązań wyborczych. Zbliżające się sto dni świadczy o tym, że obecna koalicja bardzo luźno podchodzi do swoich zobowiązań wyborczych, a wyborcy przyzwyczaili się przez osiem lat, że nie rzuca się w tej sprawie słów na wiatr. Więc pytają właśnie o kwotę wolną od, od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy, o paliwo po pięć dziewiętnaście, w szczególności rolnicy, którzy właśnie protestują na granicach i na autostradach, ale realizacji tych zobowiązań nie widać. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, zacznę od cytatu. Chcę